Witamy bardzo serdecznie na trzecim dniu G S P S Dzieciom dwa tysiące dwadzieścia jeden. Ja jestem Edward, będę miał zaszczyt być czytającym przez najbliższe kilka ranów i mamy szczerą nadzieję, że cóż, e, będzie kolejna dawka bardzo pozytywnej energii oraz że uda się zebrać kolejne donacje na rzecz Fundacji na ratunek dzieciom z chorobą nowotworową. Do tej pory udało się zebrać siedem tysięcy dwieście siedemdziesiąt złotych, a już za chwilę, za kilka minut wystartuje Super Amazing Wagon Adventure, pierwszy dzisiejszy run, który będzie wykonywał Chazo. I tak się składa, że jeszcze mamy dwa bidwory, które możecie zobaczyć. Pierwszy z nich to jest wybór imion postaci, które będą w tym wagonie się znajdowały. Na ten moment ze wszystkich, ze wszystkich, o kurczę, ile tutaj jest tych zakładek, zaraz powiem dokładnie, jak to wygląda. Na ten moment, jeżeli chodzi o imiona postaci, na pierwszym miejscu jest Ramen z kwotą dwieście złotych, na drugim Andrzej, któremu udało się osiągnąć sto złotych, na trzecim Lion Musashi z kwotą dwadzieścia złotych, ale na czwartym i piątym miejscu są Jozin z Bazin i Zaborski kwotami odpowiednio dziesięć i pięć złotych, co oznacza, że da się jeszcze wiele zmienić w przeciągu najbliższych kilku minut, ponieważ bidwar będzie zamykany na samym początku. Ale drugi bidwar, który jest jeszcze dostępny, to wybór wagonu, którego Chazo będzie używał w swojej przygodzie. Mamy trzy do wyboru. Jest Golden, który na ten moment ma sto pięćdziesiąt jeden złotych, Random, który ma sto dziewięć złotych oraz Eastern Wschodni, który w ogóle nie ma nawet broni zasięgowej, dziewięćdziesiąt jeden złotych. Macie jeszcze możliwość zadziałać, macie możliwość jeszcze wpłynąć na to, dlatego bardzo serdecznie zachęcamy.
Szanowni Państwo, tak się składa, że już mamy dwie kolejne donacje. Ramen wpłaca pięć złotych, bez żadnego komentarza, bardzo dziękujemy. A typ niepokorny przekazuje dwadzieścia złotych z komentarzem: o mój Boże, jedziemy do Afryki. Bardzo dziękujemy. Pierwsza piątka została przekazana na pokonanie bossa Blindfolded w Final Fantasy trzynaście, a dwudziestka została przekazana na imię Lion Musashi w Super Amazing Wagon Adventure. Zostało jeszcze dosłownie kilka minut, więc jeżeli będziecie chcieli wpłynąć na to, jakie będą imiona i jakie będą wagony, macie jeszcze możliwość to zrobić.
Ah, no hejka, witam was wszystkich, to znowu ja, Chazo, tym razem z jeszcze straszniejszą grą, czyli Super Amazing Wagon Adventure. A jest to gra z losowo generowaną przygodą, którą e, wszyscy z nas e, będziemy doświadczać. E, Nie jestem w stanie przewidzieć do końca, co się stanie, nie jestem wam w stanie nic zespoilować, bo sam nie wiem dokładnie, <laughs> jak będzie przebiegać, ale no wystarczy, że będziecie czytać tekst na ekranie, będziecie mniej więcej wiedzieć, co się dzieje. Okej, tak więc e, razem z nami wyruszają trzy osoby. Edward, jeśli mógłbyś powiedzieć dokładnie, kto jedzie wagonem?
Cóż, jeżeli to jest moment, żeby zamknąć bidwory, to bardzo proszę, robimy to już w tym momencie. I informuję, że trzy osoby, które dołączą do tej fenomenalnej podróży, to po kolei Ramen,
Dobra, Ramen. Okej, dobra, poczekaj, muszę określić, jak wygląda Ramen. Yy, Ramen, przepraszam cię, ale pewnie wyglądasz tak. Dobra, dalej.
e, na drugim miejscu Andrzej,
Andrzej, dobra, Andrzej będzie miał... Yy... O, taki hipster mustache, okej, super. I ostatnia osoba.
e, na trzecim miejscu Lion Musashi.
<clears throat> Nie wiem, czy zmieszczę wszystko, ale jak wpiszę Musashi... O, może nawet spacja się jeszcze wciśnie. Jeszcze ze spacją się zmieści.
Powinno się zmieścić.
A nie, nie ma spacji w tej grze, dobra. Yy, Musashi. Okej, super, dobra. Nie mam kompletnie pojęcia, jak wyglądają Musashi, ale wezmę czerwone włosy, żeby było bardzo łatwo mi odróżnić później. Okej, dobra. Yy, tak więc yy, odpalałem od ostatniego wagona na mrozie i nie byłem w stanie tego zrobić, ale za Beadwork byłem w stanie kupić nowego, powiedz mi też jaki. Stoi w moim garażu.
E, powiem, powiem tyle, akurat w tym przypadku było bardzo, bardzo zacięta walka, ale wygrał wagon złoty, więc przygotuj się na wiele nietypowych eventów.
O, dobra, oczywiście najdroższy, oczywiście najdroższy. Dobra, lecimy. Tak więc za trzy, dwa, jeden i let's go. Dobra, tak więc na samym początku wyruszamy do lasu. Jedyną bronią, jaką, jaka jest mi dostępna, jest najzwyczajniejszy pistolet. Być może podczas któregoś z eventów będę w stanie wymienić go na coś lepszego, bądź gorszego, jeżeli nie będę miał nad tym kontroli. Tak więc no, ta gra w dużym skrócie polega na tym, że mamy losowo wygenerowaną jakąś tam przygodę. Yy, każda postać ma po cztery H P, no i musimy przeżyć po prostu do końca. Yy, to jak się sko- są dwa różne sposoby, na które może się skończyć, tak więc zobaczymy. O, patrzcie, jednorożec, dobra, super! Idealnie, idealnie. Tak więc ja tutaj kliknę, y, oczywiście, wiecie, y, shoot, no i no weźmiemy sobie mięso z niego, nie? Bo no. Y, dobra, teraz musimy uporać się z bandytami, tak więc y, postaram się unikać niepotrzebnych broni i jak najszybciej zabierać całe, za, zabijać całe te fale, bo wtedy, no wiecie, zaoszczędzimy czas. Chociaż najlepsza broń tutaj będzie oczywiście, o, plazmowa, bo wtedy następni bandyci spełnią się od razu. Z jakiegoś powodu, bo no się ich dezintegruje. A tutaj powiedzcie, że, powiedzmy, że zagram nieco bardziej bezpiecznie i nie będę, o, o, jeszcze przez skunksy. I nie będę jeszcze <laughs> spamował za bardzo, bo yy, Tę grę bardzo łatwo ubić. No i oczywiście grzyby, dobra, jeden z najwolniejszych eventów w grze, ale nieważne, to tylko speedrun, nie musimy się przejmować. Andrzej e, zjadł podejrzane grzyby, oczywiście, bo wiecie, bo to dobry pomysł, no i się czuje nie za dobrze. I będzie musiał walczyć z demonami, ale no dobra, w porządku, w porządku. E, byłem na wszystko przygotowany, grałem w tę grę aż myślę, że za dużo, tak więc wydaje mi się, że nie powinienem wyłożyć tego rana, tak jak prawie wyłożyłem poprzedni i tak jak mogę wyłożyć następny. Bo wiecie, no to jest już druga gra, która może tak po prostu gdzieś tam umrzeć, ale jest w porządku, jest w porządku, póki co dobrze. Wezmę sobie tylko karabin. E, dobra, to H P nie było mi potrzebne. Okej, i teraz w sumie nie pamiętam dokładnie, co to za stwory, ale no wiecie, nie czujemy się jakoś wybitnie w tym momencie. Tak więc no póki co idzie idealnie, dwie minuty już zmarnowane na event, ale bardzo dobrze, bardzo dobrze. Mieliśmy jednorożca, mieliśmy grzyby, tak więc już <laughs> dwa eventy gwarantowane ze złotego wagonu. Jak najbardziej za nami. Okej, dobra, był w stanie wrócić do wagonu i teraz jesteśmy przy rzece, tak więc no musimy podjąć decyzję, czy skaczemy, czy przepływamy przez tę rzekę. Oczywiście skaczemy, bo wiecie, mogę się rozpędzić, nie? Andrzej miał genialny pomysł, żeby skoczyć, wiadomo, po grzybach najlepiej, więc no dobra, skaczę. No... <laughs> Dobra, e, okej, drugi najwolniejszy event w grze, lecimy. E, niestety skoczyliśmy tak wysoko, że jesteśmy na orbicie i musimy przelecieć przez meteory, ale dobra, wiecie, no... E, jak coś, to możemy winić Andrzeja później za to. Ale dobra, w porządku, rozstrzelam tutaj te wszystkie meteory. Yy, o, airstrike, airstrike w kosmosie, to będzie bardzo dobry wybór. Yy, bo mogę zrobić tak, wyczyścić sobie całą drogę. Yy, dobra, no i ten event jeszcze tylko króciutko i tutaj, no... Jakaś dziwna maszyna jest przed nami, tak więc dobra, postrzelamy do niej, pewnie nic się złego nie stanie, nie? Jeżeli pozbędziemy się jej z naszej drogi. Yy, dobra, wolałbym nie, jednak nie oberwać tutaj damage'a, bo jak dostaję same wolne eventy... Dobra, spadamy z powrotem z orbity, teraz gdzie wpadnę? Yy, a, dobra, w tej samej rzece, tylko muszę uważać, żeby nie traf-, nie dostać kamieniami, więc spłynę na dół. Dobra, idealnie. W końcu jesteśmy na polach. Tak więc tutaj na samym początku, o, dobra, yy, nasz yy, oksem bawoł, tak? Najadł się dobrej trawy, więc teraz będzie szybszy. O, okej. I jak dobrze pójdzie, to już na całą resztę gry będzie szybszy, więc no być może będzie mi łatwiej manewrować w e, późniejszych etapach. Dobra, tutaj nice dzień i mamy... E, buffalo? Bawoły? Kurde, oksen to nie pamiętam, czy to bawoł, czy to jakieś tam inne zwierzę. No ale dobra, w porządku. Tak więc tutaj muszę tylko pilnować, żeby za dużo z nich nie było yy, na takim samym poziomie, na, na jak najniższym poziomie powiedzmy tej mapki, bo nie będę w stanie tego dosięgnąć, tak więc wybijam wszystkie, jakie tutaj jestem, jakie tutaj no dam radę i zbieram ich yy, skóry, bo wtedy jeżeli pojawi się nam e, właściwie futra, bo jeżeli pojawi się nam fur trader, czyli handlarz futrami, no to będziemy w stanie wymienić to na jakieś bronie, na H P i na wiele tam innych rzeczy. Dobra, być może dostanę jeszcze więcej buffalo. Yy, chciałbym to H P, ale boję się, że będzie mnie to kosztować H P, jak tam przejdę, więc dobra, niech już będzie. Podniosę sobie łuk na moment, pozbieram jeszcze więcej. O, dobra, i niektóre szarżowały na wagon, więc tutaj muszę już przycelować. Muszę mniej więcej pilnować, gdzie jestem, tak żeby zawsze strzelić tego dobrego, no bo wiadomo, ciężko zareagować na dwa. Yy, okej.
O, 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 to sobie wezmę. Idealnie, dobra. No i tak jak mówiłem, handlarz futrami, tak więc być może będę w stanie to wymienić na jakąś dobrą broń. Ale chce mi sprzedać lepszy pistolet. Ja go w sumie wezmę, bo i tak nie mamy lepszej broni, więc no jak skończy nam się ten karabin, no to będziemy mieli pistolet, który strzela dwoma pociskami naraz. Oczywiście kolejny <laughs> najwolniejszy event w grze, tornado nas wciągnie i naprawdę tego nie lubię, bo strasznie ciężko się unika tak, tak dużo e, rzeczy naraz, ale dobra. Bo no lecą nas w miarę szybko, ale okej, miotacz ognia, oczywiście wiadomo, w tornado to jest bardzo dobry pomysł, więc no sobie będę je tylko zestrzeliło po kolei, jeżeli jakiś stanie mi na drodze. Ma bardzo dobry spread i bardzo szybko strzela, tak więc no jedna z najlepszych broni w grze. No i też bardzo wysoki damage, więc jeżeli byłem w stanie ją zachować na coś ważniejszego, byłoby fajnie. Ale no wydaje mi się, że to jest wystarczająco ważna sytuacja. Okej, dobra, Lion Musashi yy, poczuł jakiś dziwny zapach i tak naprawdę powinienem go tutaj zabić, bo ten event może mi zabić run, ale niech będzie, niech będzie, niech będzie. E, to na czym to polega? E, to, że znaleźliśmy taki diseased pistol, czyli taki pistolet, który, no nie wiem, wywołuje choroby powiedzmy, ale jednocześnie sami zachorowaliśmy, a każda choroba w tej grze zeruje, znaczy no, nie zeruje, zmienia nasze H P do jeden, więc tutaj fajnie było, jakbym ten event przeżył i potem wszystkie inne postacie, które mamy w wagonie, również zachorują. O, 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 o. Rów- inne postacie, które mamy w wagonie, również zachorują? O, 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 o. Również zachorują. Niech mi gra pozwoli dokończyć. I będziemy musieli przeżyć ostatni event. Znaczy nie ostatni event w grze, ale ostatni event na, no, te eventy. Dobra, okej. Andrzej też się nie e, czuje nie za dobrze. Andrzej się nie czuje. Mam nadzieję, że Lion Musashi się nie będzie nie czuł. O, dobra, okej, czyli teraz muszę omijać małpy. Całe szczęście, całe szczęście, że mam miotacz ognia, tylko muszę pilnować, żeby nadal nie wjechać w nie. Bo to może mnie kosztować jedną postać, w najgorszym wypadku trzy. Ale no wiecie, yy, bywa różnie. A poza tym ostatnio yy, schrzaniłem ten event, starając się do nich strzelać, a nie unikając tych śladów, które nam zostawiają. Tak więc no wiem, żeby nie popełnić tego samego błędu dwa razy. Dobra, powinni być już odporni na chorobę, ale jeszcze muszę przetestować pistolet. W zasadzie nie wiem, czy warto, żebym teraz marnował miotacz ognia, ale wydaje mi się, że tak. No, zamienię to na pistolet, powiedzmy. A problem jest taki, że żeby pokazać nam, jak działa ten pistolet, musimy... A, dobra, i tak nam gra zabierze miotacz ognia, tak więc dokładnie tak on działa, tak więc przed chwilą kupiliśmy pistolet, ale gra zdecydowała, okej, dobra, to tu masz nowy. Może i trochę lepszy, może trochę gorszy na endgame, ale wiadomo, zostawia taki ślad za sobą, za każdą zabite, za każde zabite zwierzę, który, no, ciągnie się bardzo długo. Dobra, tu mamy następną rzekę, tylko że jeden, jeden z naszych podróżników wpadnie na pomysł. Andrzej oczywiście, Andrzej ma najlepsze pomysły, bo po grzybach, więc no ma pomysł na to, żeby przepłynąć tą rzeką. Ale oczywiście R N G jest super w tej grze i, i tak idziemy pustynią. <laughs> Co jest e, bardzo złym wynikiem.
Bo pustynia ma tylko jeden event, który może być najszybszy w grze, a poza tym jest bardzo inconsistent, yy, więc może kupię sobie miotacz ognia, a właściwie sto amunicji do miotacza ognia, sto pięćdziesiąt amunicji do miotacza ognia, wezmę H P. No i będę starał się unikać wszystkiego, co jest na mojej drodze. Niestety tutaj muszę strzelać do węży. Przepraszam. Yy, no, ale wiecie. To wszystko po to, żeby ukończyć przygodę. Jak będę miał dobre R N G, to może siądzie ten najszybszy event, jaki jest możliwy, bo najszybszy event jest właśnie na pustyni, ale zazwyczaj wybierze, wybiera się przepływanie przez wodę, żeby po prostu było bezpieczniej. Nie! Nie chciałem tego podnieść, ale dobra, niech już będzie. <laughs> Wezmę ten łuk. Okej, dobra, dobra, wszystko pod kontrolą oczywiście. No, dwa H P jak znalazł, nie? Dobra, idealnie, idealnie. Problem w tym, że te sępy idealnie na nas celują. O, dobra, i jeszcze lepiej, żebyśmy teraz y, podróżowali szybciej. Y, no tak, no tak. Czasami niestety jeden z tych randomowych eventów, który możemy dostać od złotego wagonu, jest to, że zdecydujemy, że o dobra, może przepłyniemy, ale i tak pojedźmy pustynią. Yy, I najgorsza rzecz, która tu może się wydarzyć, to to, że znajdziemy, no, to to, że znajdziemy świątynię. Moment, czy ja muszę wziąć te supplies? A, muszę. O dobra, miotacz ognia, bardzo dobrze, bardzo dobrze, gra mi wybacza. Okej, dobra, to będzie quicksand, yy, czyli ruchome piaski i nas zaczną gonić skorpiony, tak więc muszę odsunąć się jak najbardziej na górę. I po prostu wszystkie wystrzelać z miotacza, starać się nie stracić żadnego H P, chociaż ta postać ma pełne H P. Więc dobra, nie jest tak źle, jedno mogę przyjąć. Dobra, i teraz największym problemem będzie, uff, dobra, jeżeli byśmy znaleźli piramidę, weszli do tej piramidy, a następnie zaczęli się wracać na początek, yy, na początek pustyni. Dobra, Andrzej niestety zachorował, więc znowu będzie na jeden H P, ale może to dobrze, bo jeżeli przeżyjemy cały segment z, yy, no, przejściem, pomie-, przejściem przez góry, przez szlakiem jakiś między górami, to odzyska całe H P, tak więc to tak jakbyśmy dostali dwa heale. Ale jeżeli będziemy mieli zły damage spread, no to dostanę oczywiście ten damage yy, w pierwszą postać i od razu stracimy jednego z naszych podróżników. Ale dobra, wszystko pod kontrolą.
No skoro na razie jesteś w górach, Kazo, to mógłbyś...
Pewnie, pewnie, dawaj.
To właśnie, to na chwilkę się wcisnę tutaj, ponieważ y, mamy kolejnego donata od mister Mary z komentarzem Lion Musashi. Myślałem, że ten wóz jedzie na zachód Ameryki, a nie zamierza afrykować.
<laughs>
Bardzo serdecznie dziękujemy. Swoją drogą tak się składa, że Super Amazing Wagon Adventure wszystkimi bidwarami, które były przez ostatnie dwa dni, zebrało łącznie siedemset sześć złotych na rzecz Fundacji na ratunek dzieciom z chorobą nowotworową.
O jest.
Bardzo serdecznie za to dziękujemy i zachęcamy do kolejnych licytacji. Najbliższa jaka będzie to Final Fantasy trzynaście, w którym do osiągnięcia jest cel pięćset złotych, dzięki czemu będzie do pokonania boss z zawiązanymi oczami. A kolejne, co mogę wam polecić, to Deponia i Drogeljug. Przyznam, że bardzo ciekawe słowo, ale ogólnie rzecz ujmując, e, cały dialog, który będzie w grze, zostanie zmieniony dokładnie na to jedno słowo. A trzecie, co będzie chwilę chyba po tym, to Bloodstained Ritual of the Night, gdzie e, Cheno zabije bossa gry, używając trzech różnych mocy w trzech różnych jego fazach.
Dobra, tak więc tutaj zakończyliśmy już segment pomiędzy górami i musimy jeszcze spaść na dół. Być może do rzeki, być może do miasta. Dobra, akurat w tym przypadku do rzeki. Miasto jest jednym z randomowych eventów, gdzie przenosimy się w przyszłość i musimy walczyć z policją zamiast z bandytami. E, ale dobra, no tak więc no mam dwieście amunicji do miotacza ognia i szybki wagon, więc będę w stanie niszczyć wszystko na swojej drodze i omijać resztę, tak więc myślę, że jestem całkiem bezpieczny, zakładając, że będę rozsądnie rozporządzał amunicją. Ale to jest ostatni segment w grze, więc jak tylko, no nie zły spread, <laughs> jak tylko, jak tylko pokonam ostatni statek bandytów, to będzie time, ale to jeszcze troszeczkę. Dobra, tak więc mieliśmy na początku bardzo dobry spread naszego miotacza ognia, który no zdecydował się dwa razy uniknąć kamienia. I mamy jedne z trzech, jedne z trzech zwierząt, które mogą pojawić się w rzece. Będą to niedźwiedzie, aligatory albo rekiny. Aligatory myślę, że są w sumie najprostsze, ewentualnie mają remis z niedźwiedziami, ale no jeżeli mam broń tak jak tutaj, no ten miotacz ognia z dobrym spreadem, to nie powinno być tak źle. Okej, dobra, ci bandyci mają shotguny, tak więc muszę być, muszę być troszeczkę bardziej ostrożny i pilnować tego, żeby być może nie byli w stanie wystrzelić, jeżeli będę w stanie ich tutaj e, pod, przypalać, zanim, zanim nawet zdążą do mnie strzelić. Okej, dobra, nieźle. E, aligatorami nie muszę się przejmować, tylko bandytami, to jest najważniejsze. I pilnować, żeby ani razu do mnie nie strzelili. Albo przynajmniej wiedzieć, gdzie strzeli shotgun. Dobra, i ostatni segment. Jeszcze tylko muszę zniszczyć tę łódeczkę i jak pooglądamy sobie zachód słońca, to time będzie, jak pojawi się drugi tekst po tym. Czyli możemy tutaj sobie, o, jeszcze zestrzelić, tak? Pelikany, mewy. W sumie sam nie mam pojęcia, tak więc no przygoda dobiega końca. I uwaga, teraz będzie time. To jest czas. Czy możecie mi powiedzieć, jaki to jest czas?
E, Z tego, co widzę, dwanaście trzydzieści sześć.
Dobra, nie tak źle, nie tak źle. Ważne, że Sabestnet, mimo tego, że miałem trzy najwolniejsze możliwe eventy w grze, ale poszło bez żadnych problemów, nie musiałem nikogo poświęcać. W sumie mogłem podczas eventu z zombie, ale też nikt nie zginął, tak więc no Andrzej Lion Musashi, gratulujemy, gratulujemy. Andrzej, Andrzej Lion, Andrzej Lion Musashi i Ramen, gratulujemy przeżycia przygody, bo wiadomo, było dość ryzykownie. W złotym wagonie, no więc po królewsku. No więc to wszystko ode mnie na dzisiaj. Od siebie zapraszam was jutro na Streets of Rogue, ale to póki co nieistotne, najważniejszy dzisiejszy dzień. Zapraszam was na następnego rana i well, no bardzo wam dziękuję, że <laughs> daliście mi okazję pokazać tę wspaniałą, jeszcze straszniejszą grę, czyli Wagon.